Wersal Nieruchomości ma przyjemność przedstawić Państwu mieszkanie przy Alei Solidarności w najlepszym punkcie Warszawy, w sąsiedztwie Placu Bankowego i Starego Miasta. Mieszkanie składa się z sporego pokoju z wyjściem na 3-metrowy balkon, z miejscem na szafę wnękową i drugiej części pokoju, który przy postawieniu ścianki może zamienić się w sypialnię. Stąd jest przejście do kuchni. Wejście do kuchni jest również w przedpokoju. Łazienka razem z WC. Mieszkanie w dość dobrym stanie zachowania. Łazienka świeżo po remoncie, również kuchnia. Okna wymienione na PCV. Cena mieszkania 284 tysiące złotych. Powierzchnia 34 metry kwadratowe. Na drugim piętrze w 10-piętrowym wieżowcu odnowionym. To naprawdę serce Warszawy. Jeżeli spodobała się Państwu ta oferta, proszę dzwonić. Wersal Nieruchomości, telefon 534 92 82 22, stacjonarny 22 409 82 22, strona internetowa www.wersalnieruchomości.com.pl. Jesteśmy na Facebooku www.facebook.com/wersal.pl. Oferta korzysta z programu marketingowego Kupujący nie płaci. To jest wynagrodzenie pośrednika pokrywa wyłącznie strona sprzedająca. Dodatkowo dla naszych klientów przeprowadzka na terenie Warszawy gratis. Wersal Nieruchomości poleca tą nieruchomość. Zapraszam do oglądania.